Witam serdecznie. Piątek, piąteczek, piątunio, czyli trochę luźniej, sympatyczniej u progu weekendu. Tak więc windykacja, zasady dobrych praktyk. I drodzy Państwo, to, że etyka jest jaka jest, każdy ma swoją, byśmy powiedzieli. To swego czasu Konferencja Przedsiębiorstw Finansowych, teraz byśmy powiedzieli Związek Przedsiębiorstw Finansowych w Polsce, stworzył zasady dobrych praktyk, którymi rzekomo powinny kierować się firmy windykacyjne. Mówię rzekomo, ponieważ to, co widać na kanałach Akcja, Windykacja, czy też Teraz Ja Mówię, zdaje się przeczyć temu, co jest na papierze. Aczkolwiek wiadomo, że papier jest cierpliwy, przyjmie wszystko. I może zacznijmy od tego, aby sprawdzić, jeżeli chodzi o Związek Przedsiębiorstw Finansowych, kogo nadziali na członka. <laughs> To znaczy, to jest może złe określenie. Wciągnęli na członka. Też może... No dobra. Sprawdzimy, kto został członkiem tego tworu. O, może w ten sposób. No oczywiście na czele musi być bez z, z Gdyni. Są oni widać szczególnie wielkim członkiem, bo są jednym z założycieli. Do tego oczywiście Eros K F C z Warszawy, Intrum Justitia z Warszawy, Corpus Juris z Warszawy i między innymi dalej mamy Alektum z Wrocławia, koledzy z firmy Hoist Polska z Wrocławia, Kaczmarski Inkasso z Wrocławia, Kruk z Wrocławia, Rudy Consulting z Wrocławia, Ultimo z Wrocławia, Kredyt Express Inkasso z Wrocławia, E-Kancelaria Grupa Prawno-Finansowa z Wrocławia, Kancelaria Prawna Rubikon z Wrocławia. Cóż mam powiedzieć? Egipt miał swoje plagi. Na Śląsku jedenastą plagą to są e, szkody górnicze. A cóż mogę powiedzieć kochanym mieszkańcom Wrocławia? Głębokie wyrazy ubolewania. Ale drodzy Państwo, aby nie przedłużać, przejdźmy już bezpośrednio do tego, o czym mówimy, czyli teoretycznie wójcio Rafcio powinien Państwu przedstawić, czy też w ramach kazania niedzieli dzisiejszej byśmy <laughs> mogli powiedzieć, parafrazując, przejdźmy do tego, do tych zasad dobrych praktyk. Jest to dosyć obszerny dokument, więc aby nie omawiać w całości, znaczy dokument czy zbiór żartów, to już zostawiam Państwa opinii. W każdym razie przejdziemy od razu do księgi trzeciej.
To nie jest Eksodus Księga Wyjścia, raczej bym powiedział może Księga Zejścia. W każdym razie jest traktowana przez firmy windykacyjne, przynajmniej takie odnoszę wrażenie, typowo na zasadzie bajek Andersena, chociaż tam można wyciągnąć pewne wnioski i morał, a tu zdaje się nikt niczego nie wyciąga. W każdym razie idziemy do tej księgi trzeciej. Zasady dobrych praktyk w windykacji. I drodzy Państwo, aby było dowcipniej, siłą rzeczy dokument jest co jakiś czas, byśmy powiedzieli, nowelizowany, więc porównam od razu to, co było w dwa tysiące osiemnastym roku i to, co jest w dwa tysiące dwudziestym, czyli obowiązuje od tam zdaje się dwa tysiące dziewiętnastego. W każdym razie mamy tak. Część pierwsza to są definicje i paragraf czterdziesty siódmy. Pozwolę sobie zwrócić uwagę na pewien szczegół. W dwa tysiące osiemnastym roku poniższe określenia użyte w zasadach oznaczają przedsiębiorstwo windykacyjne, czyli przedsiębiorstwo profesjonalne zajmujące się działalnością w zakresie obrotu wierzytelnościami oraz ściągania należności płatniczych, monitoringiem wierzytelności i innymi usługami towarzyszącymi lub pokrewnymi na rachunek własny lub w imieniu i na rzecz klientów. I drodzy Państwo, teraz drobna uwaga, w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli po nowelizacji tegoż paragrafu czterdziestego siódmego, mamy poniższe określenia użyte w zasadach oznaczają przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami, przedsiębiorca profesjonalnie zajmujący się działalnością w zakresie obrotu wierzytelnościami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, co jest istotne, te parę lat wcześniej pisało na rzecz klientów, a po tej nowelizacji pisze na rzecz swoich kontrahentów. I tu uwaga, bo to jest jednak istotne. Czyli logiką byłoby, że klientem to jest ta osoba, w stosunku do której im się wydaje, że ma dług, zobowiązanie, a działają na rzecz albo swoją, albo firm, od których odkupili zobowiązania. Jeżeli chodzi o ten paragraf czterdziesty siódmy, przejdźmy do punktu B, czyli kim jest windykator. Windykator jest to pracownik, agent lub inna osoba fizyczna wykonująca czynności windykacyjne z upoważnienia przedsiębiorstwa windykacyjnego. A po nowelizacji windykator jest pracownikiem, agentem lub inną osobą fizyczną wykonującą czynności windykacyjne z upoważnienia przedsiębiorstwa zarządzającego wierzytelnościami. No to są takie drobne y, smaczki, natomiast pójdziemy o jeden krok dalej, o wiele bardziej sympatyczny już, czyli czym są czynności windykacyjne.
I tak w dwa tysiące osiemnastym roku czynności windykacyjne jest to zespół czynności faktycznych i prawnych podejmowanych w celu zaspokojenia wymagalnych wierzytelności przez dłużników. Natomiast po nowelizacji nie posługują już się zwrotem dłużnik, a dziwnym trafem w rozmowach telefonicznych to jest standard, ale posługują się zwrotem osoby zadłużone. I mam wrażenie, że jest to już początek tejże nowomowy, czyli mamy e, osoby pracujące w tej branży kulturalnej, które miały ubogacać panie w krajach, byśmy powiedzieli, imperializmu zachodniego. No to nie zmienia i tak ich podejścia. Definicja wierzytelności to w zasadzie ona się nie zmieniła, czyli nieważne, czy byśmy patrzyli przed czy po nowelizacji, wierzytelność jest to uprawnienie przysługujące jednej stronie stosunku prawnego do domagania się od drugiej strony stosunku prawnego spełnienia określonego świadczenia. I tak się zastanawiam, dlaczego na myśl przy piątku przyszła mi definicja apatii, którą można wysnuć z tego punktu D. Czyli apatią byłby stosunek do stosunku po stosunku. Bo mniej więcej tak by to wyglądało. Natomiast o wiele ciekawszym rozwiązaniem jest kolejny punkt. Wcześniej dług to było pieniężne lub rzeczowe zobowiązanie dłużnika do świadczenia. Tak to brzmiało w dwa tysiące osiemnastym roku. Po nowelizacji mamy już nie dług, a wierzytelność masową. Wierzytelność przysługująca od konsumenta, będąca składnikiem pakietu wierzytelności nabytych od kontrahenta lub obsługiwanych na zlecenie kontrahenta. Do tego dochodzi punkt F, gdzie po nowelizacji jest zadłużenie. Jest to zobowiązanie osoby zadłużonej do spełnienia świadczenia pieniężnego lub rzeczowego. Natomiast przed nowelizacją mieliśmy, że dłużnik jest to osoba prawna lub fizyczna obowiązana do spełnienia określonego świadczenia wobec innej osoby prawnej lub fizycznej. I drodzy Państwo, przechodzimy do jednego z najbardziej istotnych elementów związanych z tym kodeksem i co można z niego wyciągnąć. Może się nagle okazać, że w sytuacji, w której firmy windykacyjne nie stosują się do tego kodeksu, warto korzystać z tego w postępowaniu sądowym. Zdecydowanie polecam coś takiego, dlatego że nawet gdybyśmy przyjęli definicję, pomijamy już te, które są definicje konsumenta, bo one są podobne w zasadzie, można powiedzieć, z ustawą.
Natomiast jeżeli chodzi o ten kodeks, to kiedyś, czyli przed nowelizacją, kontrahent był to podmiot zlecający przedsiębiorstwu windykacyjnemu prowadzenie czynności windykacyjnych lub sprzedawca, zbywca wierzytelności. Natomiast jeżeli chodzi o nowelizację, jest to przesunięte, ponieważ dołożyli punktów. Określili oczywiście konsumenta i kontrahent jest przesunięty o jeden punkt niżej, czyli znajdziecie to Państwo w punkcie i niewiele to tak naprawdę wnosi. Natomiast to, co jest istotne, wszystkie powyższe określenia oraz postanowienia niniejszej księgi, no kurde, jak to brzmi, stosuje się odpowiednio także do wszystkich innych członków konferencji przedsiębiorstw finansowych, nie będących przedsiębiorstwami windykacyjnymi w sytuacji, gdy wykonują oni czynności windykacyjne w odniesieniu do własnych wierzytelności. Czyli mówiąc krótko, że obejmuje to również firmy, które nie są firmami windykacyjnymi, są zrzeszone w tym tworze, byśmy powiedzieli, i jeżeli windykują własne długi, to mają się do tego stosować. Tam oczywiście jest jedna zmiana, to już nie konferencja, a Związek Przedsiębiorców Finansowych, ale to już jest element, myśmy powiedzieli, nieistotny. Istotne jest to, że od dwa tysiące osiemnastego roku zmieniło się to, że dodano część jeden a, relacje z kontrahentami. I drodzy Państwo, tu bym prosił, aby zwrócić szczególną uwagę, ponieważ to, co jest w dokumencie, a to, co się dzieje faktycznie, to nagle mamy, byśmy powiedzieli, odwrócenie kota ogonem. Otóż, jaki jest obowiązek firmy windykacyjnej? Przed, to jest paragraf czterdzieści siedem a, ustęp jeden. Przed zawarciem umowy z kontrahentem dotyczącej wierzytelności masowej, przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami dokonuje oceny wiarygodności tego kontrahenta w oparciu o badanie polegające na sprawdzeniu co najmniej wpisów na listę ostrzeżeń publicznych Komisji Nadzoru Finansowego. Punkt B. Publikacji ostrzeżeń publicznych i komunikatów dotyczących zachowań lub zjawisk mogących stanowić istotne zagrożenie dla interesów konsumentów wydanych przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Czyli już proszę zwrócić uwagę, że zgodnie z tym kodeksem firma windykacyjna nie ma prawa nabywać kota w worku nie wiadomo skąd. A idąc dalej, przecież część banków była karana przez U O K I K. A to oznacza, że zgodnie z tym kodeksem firma windykacyjna zrzeszona w tym związku nie ma prawa nabyć takich wierzytelności.
Jeżeli chodzi o literę C, czy wobec kontrahenta prowadzone było przez U O K I K lub inny urząd bądź organ państwowy postępowanie związane ze stosowaniem praktyk naruszających interesy konsumentów w zakresie powiązanym ze stosowaniem klauzul abuzywnych lub missellingu. Co do missellingu, pissingu i tym podobnych zwrotów, drodzy Państwo, był o tym już odcinek wcześniej, odsyłam. Natomiast jeżeli chodzi o klauzule abuzywne, mamy przykład e, kredytów frankowych. Bardzo ciekawy przykład, dlatego że oparty właśnie między innymi o nieważność umowy, o klauzule abuzywne, czyli generalnie wyłączające, prawda? Czy powiedzielibyśmy klauzule zakazane. Skoro banki za to już były karane przez U O K I k i inne instytucje, to oznacza tylko i wyłącznie jedno, że firmy typu Kruk, Best, Hoist czy Eros K F C w żadnym wypadku nie powinny od nich nabywać wierzytelności. Czyli pytanie, co się w takim wypadku dzieje. Tym bardziej, że zastrzeżenie jest, aby sprawdzać to w okresie trzech lat poprzedzających badanie. I w ustępie drugim. W zależności od wyników oceny, o której mowa w ustępie pierwszym, przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami podejmuje decyzję o zawarciu umowy z danym kontrahentem. Jednak przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami nie powinno zawierać umowy z kontrahentem w przypadku, gdy którykolwiek z ostrzeżeń publicznych, czyli to Komisja Nadzoru Finansowego lub Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, dotyczy działalności kontrahenta, w ramach której powstała wierzytelność masowa, będąca przedmiotem nabycia bądź zlecenia usługi. W pozostałych wypadkach przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami powinno dokonać wszechstronnej oceny ryzyka zawarcia umowy z danym kontrahentem. I szczerze mówiąc, z dziką przyjemnością chciałbym zerknąć, czy kiedykolwiek te postanowienia były realizowane. Ale wiadomo, mamy piątek, piąteczek, więc raczej myślę, że to, co czytam, traktujemy albo w formie dobrego żartu, albo w taki ten tischnerowski sposób, czyli trzy rodzaje prawdy i to będzie ten, yy, że tak powiem, najbardziej finezyjny rodzaj prawdy, czyli gówno prawda. Przejdźmy do punktu trzeciego. Przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami posiada odpowiednie regulacje wewnętrzne w zakresie dokonywania ocen wiarygodności kontrahenta.
No, patrząc na tę wiarygodność i coraz częściej wygrywane procesy tam, gdzie komuś się chce odwołać od nakazu zapłaty, to również trzeba przyznać, że mają rozmach i poczucie humoru. Paragraf czterdzieści siedem b. Przejdźmy dalej. Przed podjęciem czynności windykacyjnych przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami przeprowadza badanie jakości wierzytelności w zakresie praktyk naruszających interesy konsumentów. I jakoś dziwnym trafem to, to badanie, no nie wiem, na czym ma polegać. A pisze tak, badanie przeprowadza się, to jest ustęp drugi, badanie przeprowadza się na wybranej próbie kontrolnej i polega na sprawdzeniu, czy w sprawie składane były reklamacje lub skargi konsumenta związane ze stosowaniem wobec niego praktyk naruszających interesy konsumentów, w szczególności missellingu. Drodzy Państwo, jeżeli jest to robione, to tylko chyba i wyłącznie po to, aby sprawdzić i wyłowić tych klientów, którzy są na tyle, powiedział rozgarnięci, ale to może złe słowo, natomiast są na tyle odporni psychicznie, że wiedzą, że o własne prawa muszą dbać. I przechodząc do ustępu trzeciego, w przypadku, gdy przeprowadzenie badania nie jest możliwe, w szczególności gdy wierzytelności były przedmiotem obrotu, dopuszczalne jest w tym zakresie poprzestanie na oświadczeniu złożonym przez kontrahenta dotyczącym istnienia lub nieistnienia skarg lub reklamacji w badanym zakresie. <laughs> No drodzy Państwo, takie oświadczenie to ja jestem w stanie już dzisiaj oświadczyć, że cóż, jestem pomocnikiem świętego Mikołaja i karmię Rudolfa, prawda? Bo to mniej więcej jest chyba ten sam poziom. Przejdźmy w każdym razie dalej, paragraf czterdzieści siedem c. W przypadku uprawdopodobnienia na podstawie reklamacji klientów otrzymanych w trakcie czynności windykacyjnych, że część wierzytelności przyjętych do windykacji może być dotknięta nieważnością, w szczególności wynikającą ze stosowania przez kontrahenta lub wierzyciela pierwotnego praktyk naruszających zbiorowe interesy konsumentów, przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami podejmuje próby wyjaśnienia z kontrahentem przyczyn zaistnienia takiego stanu i zasadności podejrzeń oraz monitoruje reklamacje otrzymywane w sprawach powiązanych z danym portfelem lub kontrahentem. Drodzy Państwo, Ile razy mi można tłumaczyć cokolwiek, a i tak wynik jest końcowy taki sam. Nie zapomnę poszukiwań pani Małgosi, to jest na starym kanale Akcja Windykacja, gdzie typowo na zasadzie znajdziemy pierwszego delikwenta z brzegu. Państwo z jednej z firm windykacyjnych poszukiwali właśnie pani Małgosi. I mogłem im tłumaczyć to, co nigdy nie było publikowane. Raz, drugi, trzeci, dziesiąty. A potem już się pojawiły informacje w sposób taki, jak powinny być. Czyli spuścić po brzytwie, bo <clears throat> jak to mówią, nie chciałbym, że tak powiem, uchodzić za szowinistę, ale to już Konfucjusz powiedział, że z kobietą i człowiekiem niskiego stanu ciężko prowadzi się rozmowę. I absolutnie nie chciałbym, aby jakaś pani wzięła sobie to do serca, bo raczej jest to wskazanie poziomu, na którym firmy windykacyjne prowadzą rozmowę. I idźmy dalej. Ustęp drugi cytowanego paragrafu. W przypadku otrzymania od osoby zadłużonej zarzutu, że wierzytelność powstała w wyniku stosowania przez pierwotnego wierzyciela niedozwolonych praktyk, a pierwotny wierzyciel znajduje się na liście ostrzeżeń konsumenckich Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów lub ostrzeżeń publicznych Komisji Nadzoru Finansowego w zakresie działalności, o której mowa w paragrafie czterdzieści siedem a ustęp drugi, czyli to jest ta kwestia dochodzenia wierzytelności, przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami zobowiązuje się do wstrzymania wszelkich windykacyjnych czynności wobec tej osoby do momentu potwierdzenia lub oddalenia zarzutu. Jeżeli zarzut zostanie potwierdzony, przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami zobowiązuje się do odstąpienia od dochodzenia tej wierzytelności. No, drodzy Państwo, czyż to nie jest piękny dowcip? Dlatego właśnie dzisiejszy odcinek, gdzie oprócz ustaw, kodeksów, jest to jeden z bardziej istotnych dokumentów, dlatego, że on obrazuje, no jeżeli powiem, patologię działania windykacji z całą pewnością. Oczywiście nie we wszystkich przypadkach, to sobie też musimy powiedzieć. Ale idźmy dalej. Ustęp trzeci. Przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami posiada odpowiednie regulacje wewnętrzne w powyższym zakresie.
Czyli widać, jak te regulacje działają. Paragraf czterdzieści siedem d. Umowy zawierane pomiędzy przedsiębiorstwem zarządzającym wierzytelnościami a jego kontrahentami zawierają względnie jednolite dla danego przedsiębiorstwa zarządzającego wierzytelnościami postanowienia dotyczące możliwości wstrzymania czynności windykacyjnych w przypadku uprawdopodobnienia praktyk naruszających zbiorowe interesy, procedury wyjaśnienia z kontrahentem przyczyn złożenia reklamacji osób zadłużonych lub powstania przesłanek uprawdopodabniających stosowanie praktyk naruszających zbiorowe interesy konsumentów, pozyskiwania od kontrahenta dodatkowej dokumentacji oraz przekazywania kontrahentowi bądź wierzycielowi pierwotnemu reklamacji lub skarg w zakresie rozpatrzenia okoliczności wynikających z działań przedsiębiorstwa zarządzającego wierzytelnościami. I to było tyle, jeżeli chodzi o nowość. Część druga księgi trzeciej, czyli dalsza część bajki. Oczywiście po staremu zasady komunikowania się z dłużnikiem, a po nowemu zasady komunikowania się z osobą zadłużoną. I oczywiście skupimy się tylko na różnicach. Przedsiębiorstwo windykacyjne zobowiązane jest prowadzić wszelkie działania i komunikować się z dłużnikiem w sposób zapewniający ochronę interesów kontrahenta, a równocześnie przestrzeganie prawa, dobrych obyczajów, zasad współżycia społecznego oraz poszanowania słusznych praw osoby zadłużonej. Czyż to nie jest kolejny dowcip? Idźmy dalej, dlatego że tu jest pewna zmiana w stosunku do tego, co było, aczkolwiek jest to tylko przerzucanie pomiędzy cyferkami. Częstotliwość komunikacji z osobą zadłużoną nie powinna być dla niej nadmiernie uciążliwa i nie może znosić znamion szykany. No, drodzy Państwo, na papierze brzmi pięknie. I paragraf czterdzieści dziewięć. Przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami dokłada należytej staranności, by korespondencja kierowana do osoby zadłużonej została do niej skutecznie doręczona. Jakoś yy, no nie widziałem, yy, że tak powiem, listów poleconych, a raczej śmiem twierdzić, że te listy są wysyłane na pałę. I teraz jak ta korespondencja powinna wyglądać? Korespondencja do osoby zadłużonej powinna być wysyłana w zamkniętej kopercie, bez adnotacji lub znaków na kopercie wskazujących, że korespondencja dotyczy długu adresata. Zastrzeżenie dotyczące znaków na kopercie nie dotyczy oznaczenia i znaków graficznych identyfikujących przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami.
O, drodzy Państwo, to już trosz, trochę jest tak, że jak e, sytuacja, w której e, ktoś zamówi sobie e, w sklepie wysyłkowym e, najnowszą, e, że tak powiem, lalkę za kilkaset złotych. E, piszą, że gwarantują anonimowość, a paczka owinięta jest w zasadzie w logo na trzy czwarte jej wielkości, sex shop jakiś tam wysyłkowy, prawda? No, zachowali anonimowość. Korespondencja do osoby zadłużonej powinna być kierowana na adres wskazany przez tę osobę jako adres do korespondencji, a w przypadku braku takiego wskazania na jej adres zamieszkania lub zameldowania znany przedsiębiorstwu zarządzającemu wierzytelnościami lub przekazany temu przedsiębiorstwu przez poprzedniego wierzyciela w przypadku nabycia wierzytelności. I drodzy Państwo, ile razy mieli prawidłowe adresy, a celowo nakaz zapłaty szedł, byśmy powiedzieli, na Berdyczów. Więc to, co czytam, sami przyznali do, się, przyznają się w tym momencie do tego, że wiedzą, jak to powinno wyglądać. Ale można przyjąć założenie, że bardzo często robią zupełnie odwrotnie, niż sami napisali, że chcą robić. W przypadku, gdy próba doręczenia korespondencji na adres określony w ustępie trzecim będzie nieskuteczna, przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami może kierować korespondencję do osoby zadłużonej na inny adres, pod którym ta osoba może być osiągalna, zgodnie z wiedzą posiadaną lub uzyskaną przez to przedsiębiorstwo. No, niezły żarcik, prawda? W przypadku zwykłej ulotki wysyłanej, bo tak możemy zwykły list nazwać, kiedy nigdy nie wiadomo, czy wróci, bo ląduje u kogoś w skrzynce, prawda? Albo razem z ulotkami z McDonalda, z Burger Kinga jest usuwany, idzie na przemiał. Więc pod tym względem, no, geniusze zbrodni. W przypadku, gdy przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami posiada wiedzę o fakcie, że osoba zadłużona ma nowy adres i poprzedni adres tej osoby jest nieaktualny, korespondencja nie powinna być wysyłana na nieaktualny, na nieaktualny adres osoby zadłużonej. Ustęp szósty. W przypadku, gdy nic innego nie wynika z przepisów prawa, korespondencja do osoby zadłużonej może być kierowana na adres poczty elektronicznej tej osoby. Ustęp siódmy. Przedsiębiorstwo zarządzające wierzytelnościami wdraża procedury mające na celu zapewnienie poufności korespondencji zawierającej informacje o zadłużeniu oraz minimalizację ryzyka ujawnienia treści takiej korespondencji osobom i podmiotom uprawnionym, w szczególności określające sposób weryfikacji aktualności adresów poczty elektronicznej pozyskanych w inny sposób niż od kontrahenta lub osoby, której te dane dotyczą, wykorzystywanych w dochodzeniu należności, a także sposób potwierdzenia tożsamości użytkownika danego adresu.
I tu w tym wypadku, zgodnie z tym punktem, pozdrawiam serdecznie panów z firmy W E C czy panie. Gratuluję. Oprócz oczywiście Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Założę się, że pan, którego tak pięknie żeście zrobili, co już było w jednym z odcinków wcześniejszych, również i tu złoży reklamację. Ale tak jak mówię, nie, nie zdziwi mnie sytuacja, w której zostanie rozpatrzona negatywnie, bo przecież ja tu Państwu tylko i wyłącznie bajki czytam. Co jest istotne, to paragraf pięćdziesiąty, drodzy Państwo. Pierwsze wezwanie do zapłaty wysłane przez wierzyciela pierwotnego lub w jego imieniu powinno dokładnie opisywać wierzytelność, tytuł wierzyciel, należność, data wymagalności, naliczone odsetki, inne należności uboczne i cała reszta, która powinna w tym wszystkim być, a o czym ten zbiór zasad jednak określa. I efekt tego jest taki, że możemy powiedzieć jedno. Windykacja doskonale, tak jak powiedziałem, wie, co powinna robić i jak to powinno wyglądać. Ale oczywiście chyba sami traktują to, co napisali, jako bajkę i to nawet nie dla przedszkolaków, a chyba tylko i wyłącznie trzylatków. Więc, drodzy Państwo, jak się tu nie napić? Państwa zdrowie i do zobaczenia we wtorek.